Przenieśliśmy naszą siedzibę do większego miejsca. Większa przestrzeń, większe możliwości, także będziecie w Tczewie, zapraszamy.
Gala KSW 112 w Szczecinie, a ze mną znakomity trener Rafał Urbański. Witam cię, Rafale, serdecznie.
Cześć, siema.
Rafał, byłeś w narożniku Krystiana Kaszubowskiego. Co tam się zadziało?
Wiesz co, ja już od kilku gal do Krystiana jeżdżę bardziej już jako dawny trener, także nie jest mi dane wypowiadać się na temat jakiegoś gameplanu.
Mhm.
Bardziej tutaj traktuję Krystiana jako mojego wychowanka. Gdzieś tam zaczynaliśmy razem przygodę z MMA. Zrobił mnie 4 te zawodowe walki, ale teraz jak gdyby już jest dalej w klubie Mighty Bulls Gdynia i myślę, że nie jest mi na miejscu wypowiadać się to, co tam nie zagrało, co zagrało.
Mhm.
Zostawmy to, niech na ten temat wypowiada się jego sztab.
Czy ty byś rozegrał to, jakby Krystian był u ciebie pod skrzydłami inaczej? <laughs> Bo ja trochę, tak, muszę cię trochę, wiesz tu.
Pomidor.
<laughs> Dobra, co słychać w Tczewie?
Dobrze, fajnie. Fajnie, dziękuję, fajnie. Co? No tak jak ci wspominałem w ostatnim wywiadzie, nie chcieliśmy za bardzo tam wtedy tego tematu poruszać.
Tak.
Dzisiaj już mogę się troszkę pochwalić, że przenieśliśmy naszą siedzibę do większego miejsca. Większa przestrzeń, większe możliwości, także będziecie w Tczewie, zapraszamy. Zapraszamy do odwiedzin.
Dobrze, na pewno przyjedziemy do was. Ja przyjadę sobie, nagram trening z tobą może, co?
Zapraszam, pewnie.
O, dobrze.
Ale tak indywidualny czy bardziej sparring?
Nie no, bo... Nie no, możemy to i to.
Pewnie, jak najbardziej.
Ale tylko nie bijmy mocno.
<laughs> Wszędzie.
<laughs> Co u Ady?
Co łady? Dobrze, wiesz co, dzisiaj z rana mieli sparingi, Ada dzisiaj zrobiła już pierwsze sparingi takie full MMA. Wiadomo, że jeszcze zachowawczo, ale już wraca powoli do sparingów. Te elementy stójkowe w sparingach już robiła szybciej. Dzisiaj już weszła na te takie pierwsze lekkie sparingi full MMA, także jest dobrze. Powoli widzę, że zapomina już o tej kontuzji, także jest dobrze.
Jak się udał kamp?
Bardzo dobrze, dziękuję, bardzo dobrze. Co? Dużo takiego młodego narybka, troszkę tych starszych zawodników. Pogoda o dziwo tego lata nam dopisała, no bo wiadomo, ta pogoda była taka mieszana.
W zeszłym roku też było pięknie.
W zeszłym roku było pięknie, w tym było...
Bo ja pamiętam, jak byłem ten jeden dzień, to przecież na tej macie nie szło chodzić.
Tak.
To było tak gorąco.
W tym było troszkę gorzej, ale daliśmy radę, także jakoś ta pogoda nam tam sprzyjała, mimo tego, że to lato tego roku było takie, a nie inne.
Czy zapraszam na kolejny kamp w przyszłym roku?
No ja mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy, że jeszcze będzie okazja, żeby zapraszać.
No nie, no my tak.
Wiesz, mamy dopiero listopad, kurde. <laughs> Jak chcesz, to ja cię mogę na kamp zimowy w góry zaprosić.
No słuchaj. Robicie w górach też?
Nie, bardziej myślę, może sobie zrobimy taki wypadzik klubowy w parę osób, żeby sobie wyjechać, też bardzo fajny klimat.
Mhm.
Widzę, że też coraz więcej zawodników wyjeżdża, robią sobie takie kampy zimowe. Myślę, że ekstra sprawa. Mamy w Polsce to morze, mamy góry, także powinniśmy z tego korzystać.
Powiedz mi, bo ja nie kojarzę. Czy ty masz jakichś swoich zawodników w tej chwili w KSW?
W tej chwili
No bo Krystian już nie, Ada na razie gdzieś tam walczy z kontuzją.
Krystian nie? Na ten moment nie, ale myślę, że lada moment, mam tu jedno nazwisko, myślę, że jak wszystko dobrze pójdzie, to niedługo myślę, że jest szansa, że zobaczymy kolejnego zawodnika z Tczewskiej Kuźni.
Zawodnika czy zawodniczkę?
Zawodnika.
Bo zawodniczek też tam kilka masz, nie?
Zawodniczka też jest,
O, no widzisz.
też są jakieś tam przesłanki, ale to jeszcze trochę. Myślę, że jeżeli mówimy o takich bliższych planach, to jednak bardziej ten zawodnik.
Mhm. W jakiej wadze?
77 kg.
A no dobrze.
Ale to nie gdybajmy, nie gdybajmy, róbmy robotę i wtedy będziemy myśleć, co dalej.
Czy już jakieś wtedy rozmowy z KSW były? Znaczy pewnie bardziej z Wojsławem podejrzewam.
Nie, nawet ten moment jeszcze nie. Myślę, że najpierw jeszcze są tam jakieś teraz bliższe plany. O, mogę zaprosić Was do Tczewa, jest strajk w Tczewie, także jak chcecie, zapraszam Was i walczy trzech naszych lokalnych zawodników. Także myślę, że później damy możemy 29.
To jest 29?
Także
Kurde, spróbuję przyjechać. A załatwisz mi akredytację medialną?
załatwię. Na pewno porozmawiamy, załatwimy także. Jak coś, to zapraszam.
No dobrze.
Ja zrobię wszystko, co w mojej mocy, żebyście dostali akredytację, a myślę, że takie media jak wy na pewno dostaną.
O Jezu, Jezu, Jezu.
Słuchaj, ty chwalisz mnie, to ja muszę ciebie też trochę pochwalić, nie? Żeby było 50-50.
No dobrze, dobrze, dziękuję. No dobra, Rafał, a nie, dobra. Walka wieczoru.
<laughs> Ja ci rękę podam.
<laughs> A tu zmyłka za przeciwnika.
<laughs>
Oglądałeś walkę wieczoru?
Tak, oglądałem.
Zaskoczenie?
Nie, ja wiedziałem, że to będzie dobra walka, że to będzie mocna walka.
To też wiedziałem.
Widziałem, że Kaczmarczyk pierwsze 2-3 rundy mocno, mocno poszedł.
Bardzo, no.
Później widziałem, że jednak ta szala troszkę szła w stronę Soldajewa. Kurde, szkoda, bo tu jednak takie zawsze te małe, większe, mniejsze kontuzje zmieniają obraz tej walki. Teraz możemy tylko sobie zadać pytanie, jakby ta walka wyglądała, jakby ta ręka Soldajewa była cała, nie? Ale nic nie umniejszając nic Kaczmarczykowi, bardzo dobre przygotowanie, bardzo dobrze rozpracowali, bardzo ładnie pokazało to te pierwsze trzy rundy, także Szapoba.
Ja też miałem wrażenie chwilami patrząc na Adama, że to nie jest ten Adam, który jest zazwyczaj w klatce.
Tak, coś w tym było, coś w tym było.
Ja nie wiem, czy tam nie było problemu, wiesz co, robienia wagi i gdzieś to się nie odłożyło. Kurde, no bo poprzednia walka, waga niezrobiona i nie wiem, czy tutaj, kurde, nie było gdzieś też z tym problemu i to nie zostało gdzieś, wiesz?
Może być, może być.
No dobrze, teraz już dziękuję za rozmowę.
Teraz to jest podaję rękę. <laughs> Na razie, hej.
<laughs> Teraz to już mamy. No dobrze, Rafał, do zobaczenia w Tczewie.
Do zobaczenia w Tczewie.
Mamy.